Ze mną jest Sławomir Okoński, nasz wieloletni doświadczony, autoryzowany serwisant, który na co dzień ma do czynienia z naszymi kotłami. Ale zacznę może od takiego popularnego fake newsa, jakiego możemy napotkać w sieci. Czy pellet będzie zakazany w Unii Europejskiej, Sławku?
No, uważam, że pellet nie ma szans na zakazanie, gdyż rynek kotłów się rozwija. Na razie drewna nam jako tako widać nie brakuje. Producenci wszyscy w Europie, Niemcy szczególnie my, są za tym paliwem, gdyż no, jednak toksyczność tych spalin jest o wiele mniejsza i nie, nie widzę tutaj jakiegokolwiek zagrożenia, żeby przyszło jakieś zakończenie produkcji peletu. Nie widzę.
Ja obejrzałem ostatnio statystyki w internecie na y, poczet naszej rozmowy i Polska jest piątym producentem, jak się okazuje, pelletu w Europie. W Polsce mamy aż siedemdziesięciu producentów, którzy produkują pellet najwyższej jakości. Dla porównania w Niemczech jest to pięćdziesiąt producentów, także tak jak powiedziałeś, no rzeczywiście Polska peletem stoi.
Polska ma nadprodukcję peletu, można powiedzieć.
Spotkałem się z wieloma niesprawdzonymi opiniami, że na pelet trzeba mieć magazyny, trzeba go odpowiednio składować. Sławku, jak jest z tym peletem, jeżeli chodzi o składowanie i o ilość na taki typowy dom?
Uważam, że na typowy dom wystarczy nam cztery pięć ton peletu. Pelet jest dostarczany w, w, na paletach. Worki peletu są lżejsze dalsze, do dalszego transportu, czyli trzeba wziąć z palety ten worek, wsypać do zasobnika, do kotła, a w, worek węgla waży dwadzieścia pięć kilogramów, piętnaście kilogramów waży worek peletu. Jest to łatwiejsze dla użytkownika sypać pelet niż ten węgiel, po, po prostu z racji wagi i szczególnie dla ludzi starszych, bo powiedzmy sobie, no, ludzie starsi mają troszeczkę no, mniej siły, żeby, żeby z, z, z takim paliwem walczyć.
Wyjaśniłeś nam, jakim paliwem jest pelet, a teraz bardzo istotna rzecz. Skoro klient ten pelet będzie spalał w swoim kotle, jakie obowiązki e, trzeba nałożyć, może, muszę tak powiedzieć, na użytkownika kotła na pelet?
No, użytkownik kotła na pelet powinien dbać głównie o czystość wymiennika. Są kotły, które mają samoczyszczenie wymiennika. To są kotły gamma, beta, alfa. To on, one mają czyszczenie wymiennika same po, poprzez motoreduktor zamontowany, który tam po prostu czyści ten wymiennik. Popiół trzeba wybierać raz na tydzień. Wymiennik cały jeszcze trzeba przeczyścić z tyłu, raz ładnie, raz na miesiąc. Wystarcza spokojnie, kocioł ma swoją sprawność. Palniki DEFRO są palnikami samoczyszczącymi się. Czyli po każdym procesie spalania palnik się samoczyszcza.
Czyli patrząc na to, co powiedziałeś, że kocioł ma pewne automatyczne funkcje, to i tak no, zalecany jest dozór użytkownika w temacie swojego...
Dozór użytkownika jest najbardziej wskazany.
Tak, bo wtedy mamy gwarancję, że kocioł nie będzie wchodził w awarię, nie będzie wchodził, nie będzie problemów eksploatacyjnych.
No tak, tak. Nie, nie będzie zasypywał się po prostu popiołem. No trzeba, użytkownik no raz na tydzień, nie jest to wielką dolegliwością popatrzeć na palnik, jak, jak pali.
Sławku, kotły DEFRO posiadają nowoczesne sterowanie. Niektórzy myślą, że jest to bardzo skomplikowane, ale co, o czym powinien pamiętać właściciel takiego kotła?
Właściciel kotła powinien pamiętać, wiedzieć, być świadomym w ogóle tego, że program wpisany w sterowniki jest pro-, programem bardzo intuicyjnym. Poruszanie się po takim sterowniku jest po-, podobne do poruszania się po komórce.
Tak jest. Mało tego, zawsze klient może połączyć się z Wami jako serwisantami bądź naszą infolinią serwisową.
Tak. Serwis ewentualnie przy jakichś niedoborach pracy kotła, bo to parametry wprowadzone przez producenta są parametrami standardowymi i można poprawić parametry spalania po to, żeby po prostu klient był zadowolony, no bo głównie o to chodzi, nie, nie płaci za coś, co, co, co nikt się tym nie zajmuje.
Kolejnym mitem, o jakim się dowiedziałem, jest to, że ponoć kotły peletowe nie nadają się ani do starszych budynków, ani do większych budynków. Czy możesz pomóc obalić ten mit?
Nie no, uważam, że kocioł na przykład węglowy mający dwadzieścia kilowatów i peletowy mający dwadzieścia kilowatów są to kotły, które wyprodukują tyle samo energii. I to, to jest ten sam, taki sam mit, jak tona pierza jest lżejsza od tona stali. To po prostu kilowat jest kilowatem. Jak tamten ogrzewał dwieście metrów, to kocioł peletowy też ogrzeje spokojnie dwieście metrów, bo wyprodukuje tą samą ilość energii.
A czy jest jakaś zależność między typowymi instalacjami yy, grzejnikowymi, ale również yy, czy jest różnica, gdy jest tylko na przykład instalacja podłogowa?
Przy instalacji podłogowej nawet kocioł peletowy może być bardziej sprawny, gdyż jest równiejsze spalanie i kocioł peletowy po prostu równo do, dogrzewa. Kocioł węglowy ma czasami przeskoki takie i kocioł peletowy moduluje palnik. Palnik tam jest w automatyce i palnik moduluje. Nie musi chodzić na stu procentach, może chodzić na sześćdziesięciu procentach. Kocioł peletowy jest momentami podobny do palnika gazowego.
I na przykład możemy wywnioskować, że mając yy, kocioł peletowy, mamy też pewne oszczędności na samym paliwie, no bo nie musimy palić w tym kotle stale.
Tak, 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 bo kocioł, kocioł węglowy ma cykl palenia ciągły, a kocioł peletowy pali, kiedy musi, kiedy nie musi, się wyłącza, jest w postoju, kiedy musi, się rozpala. Proces rozpalania jest bardzo prosty i po prostu no, na pewno więcej nie spalimy peletu niż węgla.
Po prostu są przerwy, które właśnie wynikają na to, że w tych przerwach to są właśnie te nasze oszczędności, które w tym momencie robimy. A węgiel no niestety musi być non-stop spalany. Jakby nie.
Dobrze, Sławku, wobec tego proszę powiedz nam, jaki będzie najlepszy pelet do kotłów z automatycznym podawaniem paliwa.
Najlepszym peletem do kotłów z palnikiem peletowym będzie pelet iglasty klasy A jeden, certyfikowany, co gwarantuje nam, że pelet taki ma bardzo, w ogóle nie posiada zanieczyszczeń stałych typu ziemia, piasek, które mogą być w lesie. Nie, nie jest dodawany środek do sklejania trocin, gdyż jest to zawarte w żywicy drzew iglastych. W momencie prasowania tego po prostu żywica skleja nam trociny w jedną całość.
W zasadzie wszystko wiemy albo jeszcze nie. To powiedz, po czym poznać jest dobry pelet?
No możemy w takim domowym sposobem wziąć parę granulek tego peletu, nalać szklankę wody, wrzucić to do szklanki wody, po rozpuszczeniu się, tej, nasączeniu tych granulek peletu, ciężkie składniki tego peletu osiądą na dno i po prostu, jeżeli nie będzie tych ciężkich składników, nie będzie na dnie, pelet jest bardzo dobrej jakości.
Czyli przekonamy się wtedy przy takim nieodpowiednim paliwie, ile tych ciał obcych nam zalega na dnie tegoż słoika.
Tak, jak będzie ziemia, będą jakieś zanieczyszczenia stałe, po prostu one osiądą na dnie. A drewno no, ze swojej natury jest po prostu lżejsze od wody i, no, i unosi się na powierzchni.
Naszym gościem specjalnym był Sławomir Okoński z grupy serwisujemy kotły kropka p l. Zapraszam Państwa do współpracy z tą grupą.
I ja zapraszam także do kotłowni w trakcie montażu kotła.